All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemano widzowie, witam was serdecznie na C S G O Skinsie. Tutaj wpisujemy pierwszy link w opisie, kodzik D E X dwa, aktywujemy tutaj. Nasz dziwny zielony daje to dwa złote w balansie i skrzyneczkę darmową na start, więc naprawdę serdecznie polecam. Wiele metod płatności, płatność skillami, natychmiastowo macie balans na stronie, więc polecam serdecznie, opłaca się. Plus macie plus dziesięć procent do depozytu, tak jak tutaj widzicie. Plus dostajecie punkty eventowe, na przykład gdy wpłacacie dwadzieścia jeden ziko, to na przykład załóżmy, dobra, to tysiaczek, tysiaczek, to macie jakiś profit, no złotóweczkę macie, jeszcze na przykład jedną złotóweczkę, no więc naprawdę fajnie to wygląda. To tak po złotóweczce, no tak z od strony, wiesz, zawsze dropi ci pięć gwiazdek, może dropnąć dychę, nie? Plus serdecznie polecam, bo macie na przykład gdy wpłacacie dwie dyszki, no to macie konkursik, na przykład możecie wygrać kostkę nawet, więc naprawdę serdecznie polecam. No, żeby wszystko, no to trzeba na Neon Ridera pięć dyszek wpłacić, nie? Ale tak to na wszystko bierzecie od trzech dyszek na dobrą sprawę. A bez M cztery, bez kałaszka, no to na wszystko od dyszki, nie? Więc serdecznie polecam, oprócz tego Y jeszcze. Więc serdecznie polecam wam. Dobra, przechodzimy sobie do battli. W sumie może tutaj otworzymy tą skrzynkę nową eventową dwa razy. czterdzieści dwa złote i mamy... Oj, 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 no tego X gdzieś się zatrzymało, byłoby lepiej, byłoby lepiej. Ej, jednak spoko, jednak spoko, jednak spoko. Cofam to, cofam to, X M spoko. Dobra, ulepszona trzy razy ta skrzyneczka. Może U S P Cortex, bo on jest teraz, widziałem to drogi. Ojej, oj, dobra. Tu się chyba nie podziało. Jednak się podziało ładnie, kurde, to jeszcze raz. Quick draft case. Dobra, okej, to nie, nie najlepiej. Teraz, a tutaj Rangan. Biegniecie i strzelacie. To jest typowa taktyka C S A Silverów i to jest piękne. Piękna gra! Kurde, tak blisko do tego było. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Może doleci teraz. Fosforu mamy, mamy fosforu, mamy hydrę, więc to jest już profit na sto procent. No, bardziej ten przewód, no to już nam zwraca, nie? Więc serdecznie polecam. Dobra, trzy razy to sześćdziesiąt trzy ziko. Zobaczmy, jak to wypadnie. sześćdziesiąt trzy ziko mamy i mamy...
Gdyby przeleciało na to, to już byłby lepszy projekt. Tutaj to, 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 to no ja na co patrzę, dobra sprawa. Ale teraz już może będzie, teraz już może będzie. No tak, kurde, Factory New? Minimal wear, no już tak gorzej, gorzej. Kurde, nie, no jeszcze raz, bo tak nie może być. O, i mamy czerwony skin. Mamy czerwony skin, to jest już murowany profit. Też tak właśnie myślałem. Też tak właśnie myślałem. Dobra. Dwie zwykłe, dwie zwykłe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. sto sześćdziesiąt osiem złotych. Okej, spoko, spoko. Nie najgorzej. Strata minimalna. Dobra, ulepszony teraz za trzysta trzydzieści sześć złotych. No, no i cudo. No chociaż to byłoby droższe, bo to jest ten, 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 ale... Lepsze? Chyba żartowałem. Ja cię kręcę. Mega dobrze, dobra. To teraz dwie damy takie. Cztery. Już zrobiliśmy profitu w ogóle cztery stówy, nie? Więc serdecznie polecam tą stronę. Nawet wpłacić, żeby wygrać konkursy i wypłacić, to już jest kosmos. Wow. Mega profit. Fajnie, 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 fajnie nowy event oddaję. Naprawdę jestem mega zadowolony z tego eventu. Jestem mega zadowolony z tego eventu. Jestem mega zadowolony z tego eventu. Dobra, a jedną? czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia złotych i... No, ten U S P to jest dwie stówki, nie? Chyba. No, dwie stówki, tak jak myślałem. Okej. Ciekawie, ciekawie. Dobra. Polecimy sobie może... Yy, od A do Z, kurde. Dobra, na ulepszeniach i popróbuję popamiętać. Czekaj, to ja po prostu zapamiętam, po ile one były. Po cztery, dziesięć, dwadzieścia i osiemdziesiąt. Po cztery. cztery złote to jest tutaj. osiem. Albo dziesięć. dziesięć. dwadzieścia jeden chyba. osiemdziesiąt. I za dwieście, nie? dwieście dziesięć. Dobra. Dwie osoby, underdog, zobaczymy jak to wypadnie. Jestem mega ciekawy tej battle. Co jak jestem mega naprawdę ciekawy. Ten nowy event, jak to wypadnie. Oho, już ile punkcików nam sypnęło. No i te punkciki to już na pewno jest jakieś pięć dyszek, nie? Więc kurde, ciekawie. Okej, no pierwsza skrzynka za cztery dwadzieścia, no... Nie najlepszy profit daje, nie najlepszy profit daje. No teraz oddał, ale niestety mu nie mam pojęcia, czemu akurat mu oddało. No to i dalej. No ten tek, tek był spoko dropem. No, tak samo jak ten U S P, Ticket to Hell, bilet do piekła, no spoko, ale moja petka akurat drop na Factory, nie wiem jaki jest na to szans. Wow. Spoko, ile tak kosztuje dychę? Dychę chyba, nie? No dychę.
Okej, okej. Lecimy dalej. No. Ej, ale wiesz co, na przykład na temat ostatniej, mm, ostatniej aktualizacji w C S-ie, no to ja wam powiem tyle. Wreszcie kolor broni też ma znaczenie, więc to jest moim zdaniem fajna sprawa, bo jak ktoś miał coś czerwonego i to było ładne, ale było mega tanie, to wreszcie też jest drogie, też ma taką wartość swoją, nie? Więc co jak co? Hmm? Moim zdaniem jest to na plus jak najbardziej. Mimo że ludzie potracili wszystko, ale to jest na plus. O Jezu, Hyper Beastem dropnęła, no to nieźle. Dobra, pamiętaj, że są coraz droższe skrzynki, coraz droższe skrzynki. Nie, no czemu to nie jest standard? Halo. Okej. Tu już dropi. No, mi też dropi, no ale... No. Okej. Dawaj, ulepszono teraz, ulepszono teraz, no. No jejku, no czemu? Myślałem, że Factory New chociaż dasz. Dobra, za dwie stówy teraz skrzyneczka. Uj, za dwie stówy słabo, słabo. Kolejna za dwie stówy, kolejna za dwie stówy. Okej. I teraz latuje skrzyneczka za cztery stówy. Teraz latuje skrzyneczka za cztery stówy. Aby ją ręko... Oj tak, oj tak! Tak, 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 tak. Tak się robi profit na C S G O Skinsie. Profit iks dwa plus punkciki zerujemy. Proszę bardzo, lewa skrzyneczka. No, jest ok. Plus teraz Case Battle punkty. Ile zrobiliśmy profitu dzisiaj łącznie? Z tysiąc trzysta złotych, więc serdecznie wam polecam. Wow, pozdro, elo!